Cześć! Wczoraj postawiliśmy środowisko lokalne, więc dziś zajmiemy się optymalizacją wstępną WordPressa i Elementora, tak żeby w przyszłości wszystko już działało jak należy. W 2026 roku nie liczy się to, czy Twoja strona jest ładna, tylko to, jak szybko reaguje na palec użytkownika. Google nazywa to INP. My możemy nazwać to po prostu płynnością. Jeśli Twoja strona zamula przy przewijaniu, klikaniu itp., to Google zaczyna ją gorzej traktować w rankingach wyszukiwania. Dziś zrobimy szybki sprint. Pokażę Ci krok po kroku, co i gdzie poustawiać, żeby Twoja strona już od samego początku świeciła się na zielono w testach prędkości Google'a. I to wszystko bez napisania choćby jednej linijki kodu. Zacznijmy od czegoś, co wydaje się oczywiste, ale wciąż wiele osób o tym zapomina, czyli zdjęcia i grafiki na Twojej stronie. Jeżeli ładujesz zdjęcie prosto z aparatu na stronę, które waży 5 mega, to jest mniej więcej tak, jakbyś przed biegiem maratońskim do swojego plecaka napakował cegieł. Do niedawna jeszcze na stronach królowały takie formaty jak JPEG czy PNG. Nie tak całkiem dawno przyszedł na ratunek WebP, który potrafił odchudzić te zdjęcia o 90, a nawet 95% objętości. Tak naprawdę zachowując przy tym oryginalną jakość. Dzisiaj wydaje się, że nadchodzi jeszcze lepszy złoty standard, a mianowicie AV1F, czyli format bezstratny, który jest jeszcze lepszy niż WebP. Ta sama jakość, a waży tyle co piórko. Wszystkie nowe przeglądarki wspierają ten format, więc jeśli chcesz ładować zdjęcia na swoją stronę, bo potrzebujesz na przykład zrobić galerię lub choćby dodać zdjęcie w sekcji Hero, w pierwszej kolejności przekonwertuj je. Możesz skorzystać z edytorów grafik jak Photoshop czy Affinity lub na przykład z darmowego odpowiednika Photoshopa, czyli Photopea. Możesz także wykorzystywać konwertery online i do jednego z tych konwerterów link znajdziesz w opisie do tego filmu. To bardzo proste. Ładujesz swoje zdjęcie, wybierasz format, w jakim chcesz go otrzymać, a następnie po prostu klikasz. Po sekundzie dosłownie masz gotowe zdjęcie w nowym formacie, lekkie jak piórko, gotowe do wstawienia na Twoją stronę. W samym WordPressie też możesz trochę wspomóc ten proces, a mianowicie wyeliminuj to, co niepotrzebne. Wejdź w ustawienia mediów i wyzeruj rozmiary, z których nie korzystasz. Po co tak naprawdę WordPress ma tworzyć dziesiątki kopii różnych rozmiarów tego samego zdjęcia, skoro będą one niewykorzystywane? To tylko i wyłącznie zapycha Twoją bazę danych. A baza danych powinna być lekka. Kolejny winowajca to fonty. Przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że korzystamy z repozytorium Google'a, które jest ogromne i każdy w zasadzie znajdzie tam font dla siebie, który będzie pasował do jego wizji na stronę. Problem z tymi fontami pobieranymi z Google'a polega jednak na tym, że to jest trochę tak, jakbyś za każdym razem, kiedy chcesz zjeść pizzę, zamawiał ją prosto z Włoch. No generalnie nie dojdzie na czas, a ty umrzesz z głodu. Dużo lepszym rozwiązaniem byłoby mieć taką gotową pizzę już w lodówce. Wyszukaj w repozytorium Google'a takie czcionki, jakie faktycznie Ci się podobają. Pobierz je na swój komputer, a następnie na przykład korzystając z Font Squirrel, link w opisie do tego filmu, Przekonwertuj je na format WOFF i WOFF2 i zapisz je bezpośrednio do Elementora w zakładce Custom Fonts. Oprócz tego włącz również funkcję Font Display Swap. Co ona sprawi? Sprawi ona, że użytkownik nie będzie czekał, aż załadują się wszystkie fonty. Zostaną mu wyświetlone fonty systemowe. Natomiast już może zacząć tą stronę czytać, zamiast patrzeć na białą plamę i nie wiedząc tak naprawdę, co się dzieje. Na ten moment mamy zoptymalizowane grafiki i zdjęcia, a także pobieramy fonty lokalnie. Czas przejść do samego Elementora. Co, gdzie ustawić, aby strona wczytywała się w mgnieniu oka i nie powodowała frustracji u użytkowników, którzy na nią wchodzą. Przejdź w pierwszej kolejności do ustawień Elementora i wejdź w zakładkę Funkcje. Jedną z pierwszych rzeczy, jakie musimy ustawić, to korzystanie z nowoczesnych kontenerów. Jeżeli wciąż budujesz strony lub budowałeś kiedyś strony na sekcjach i kolumnach, przesiądź się na kontenery lub siatki. Stare sekcje to jak pakowanie prezentu w pudełko, które jest w pudełku, które jest w kolejnym pudełku, a kontenery to jedna zgrabna torebka. Mniej kodu, a to równa się szybciej. Deweloperzy używają trudnego słowa dom. To nie ten dom w rozumieniu budynku. Wyobraź sobie po prostu pudełka. Każdy element na twojej stronie, nagłówek, zdjęcie, przycisk, to pudełko. Im więcej pudełków włożonych jedno w drugie, tym przeglądarka klienta musi się bardziej napocić, żeby to rozpakować i tobie wyświetlić. Włącz funkcję zoptymalizowane znaczniki. Ona automatycznie wyrzuca zbędne pudełka, a ty, budując stronę, pamiętaj, nie rób kontenera w kontenerze, tylko po to, żeby przesunąć tekst na przykład o 20 pikselów w jedną czy w drugą stronę. Używaj do tego marginesów lub paddingów. Prosta struktura to szybka struktura. Zadaj sobie pytanie, czy idąc na plażę w lipcu, pod warunkiem, że nie nad Bałtykiem, bierzesz ze sobą kożuch i narty. Nie, prawda? To po co twoja strona ładuje skrypty do galerii zdjęć na podstronie kontakt, gdzie jest tylko mapa i formularz? Włącz w Elementorze funkcję tak, jak masz pokazane na screenie. Dzięki temu twoja strona bierze tylko to, co jest potrzebne w danym momencie. Druga opcja, czyli obrazki tła leniwego wczytywania, sprawia, że te duże zdjęcia w tle, które są na dole strony, ładują się dopiero wtedy, kiedy użytkownik tam przewinie. Po co ładować stopkę, gdy klient czyta nagłówek? Oszczędzamy w ten sposób czas i transfer. Możesz mieć najlepiej spakowany plecak i najdroższe, najlżejsze buty, ale jak idziesz po bagnie, to wbrew pozorom wcale nie jest ci wygodniej. To bagno lub, jak ja wolę, autostrada, to twój hosting. I choć zajmiemy się tym w przyszłości, to już teraz chciałbym nadmienić ci jedną rzecz. Jeśli płacisz za hosting 50 zł rocznie, to prawdopodobnie masz silnik od kosiarki w ciężarówce. Ja od lat korzystam z Seohost. Dlaczego? Bo dają ci trzy technologie, które dla laika brzmią jak science fiction, ale w rezultacie robią robotę. Po pierwsze to dyski NVM, które są naprawdę szybkie.
Po drugie, litespeed. Potraktuj to jako specjalny silnik serwera, który niezwykle lubi się z WordPressem. Dzięki temu już od samego początku Twoja strona będzie dużo szybsza niż strona konkurencji. I po trzecie, Redis. To pamięć krótkotrwała. Sprawia, że strona pamięta zapytania i nie musi ich cały czas przetwarzać i pytać na nowo. Dla Ciebie oznacza to jedno. Klient klika i strona jest już, na czas, bez czekania. W Seohost masz to w standardzie, a to sprawia, że sam Elementor będzie działał szybciej, co spowoduje, że na przykład przy zapisywaniu zmian nie będziesz musiał czekać kilkudziesięciu sekund czy nawet minuty. Budowanie szybkiej strony jest jak wyprawa w góry. Jeżeli weźmiesz tylko niezbędne rzeczy i spakujesz je w lekkie opakowanie, zajdziesz wyżej, dalej i szybciej. Jeśli dowiedziałeś się czegoś ciekawego, nowego z tego filmu, to zostaw łapkę w górę, a w komentarzu napisz mi, co zamula lub zamulało do tej pory Twoją stronę najbardziej. Będę wdzięczny za każdą subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyś nie przegapił kolejnego filmu, a ten pojawi się już jutro w ramach mojego wyzwania 365 dni, 365 filmów. Pozdrawiam. Cześć.